Stop! Grillujesz na aluminiowych tackach? Zatrzymaj się na chwilę. W ten sposób niszczysz swoje zdrowie. Aluminiowe tacki są dobre co najwyżej do podawania już gotowych potraw. Aluminium przy 300 stopniach przechodzi degradację powierzchniową, co oznacza, że do Twojego posiłku dostają się metale ciężkie. A pamiętajmy, że ruszt może być nawet 100 stopni gorętszy niż to, co pokazuje termometr pokrywy. Dodatkowo pod wpływem kwaśnych składników ta degradacja może zachodzić znacznie szybciej. Więc jakie są alternatywy dla tych tacek? Po pierwsze, jeżeli posiadasz ruszt żeliwny, wystarczy, że będziesz go regularnie sezonować i naprawdę nic do niego nie będzie przywierać. Do grillowania warzyw doskonale sprawdzi się wok perforowany. Jeżeli chodzi o delikatne ryby albo na przykład owoce morza, możecie użyć deski cedrowej albo kamienia solnego, albo na przykład położyć je na cytrynkach. A jeżeli chcesz poznać zamienniki dla folii aluminiowej, obserwuj nasz profil, za niedługo pojawi się filmik.